W nieruchomościach oprócz kapitału yy, równie ważnym aktywem jest kreatywność. Jest czasami nieszablonowy sposób myślenia. Co konkretnie mam na myśli? A mianowicie, być może dysponujesz nie milionem złotych na koncie, ale być może odziedziczyłeś po babci pół hektara, półhektarową działkę pod Lublinem czy pod innym dużym miastem. Być może nie dysponujesz zdolnością kredytową, która pozwoliłaby Ci zaciągnąć milionowy kredyt, ale być może masz kontakt z firmą, która zatrudnia pięćdziesięciu Ukraińców, dla których wynajmuje nieruchomość. Wszystkie te rzeczy, wszystkie te niekoniecznie gotówkowe aktywa mogą być wykorzystywane w nieruchomościach. Ostatnio rozmawiałem z młodym człowiekiem, który dostał w spadku działkę, dużą, ponad półhektarową działkę i zastanawiał się, w jaki sposób ją efektywnie wykorzystać. I oczywiście mógł to zrobić w sposób najbardziej prosty, czyli poszukać agenta nieruchomości, w jaki sposób tą działkę wycenić i ją sprzedać. Natomiast on przyszedł do mnie i zaczęliśmy wspólnie zastanawiać się nad tym, w jaki sposób z tego aktywa zbudować coś o wartości większej. No i zastanawialiśmy się, czy na przykład osiedle domków jednorodzinnych wybudowane na tej działce nie byłoby sposobem. No bo mając taką dużą działkę, jesteś w stanie, nie angażując dodatkowych pieniędzy, wybudować tam domki i je sprzedawać. Jeżeli prowadzisz firmę i ta firma zajmuje się zupełnie inną branżą niż nieruchomości, ale na przykład jest właścicielem nieruchomości hali dwa tysiące metrów, hala w dobrym miejscu, to to już jest aktywo wystarczające do tego, żeby zacząć swoją aktywność również w obszarze nieruchomości. Tak naprawdę dając zastaw na przykład, zgadzając się na wpisanie hipoteki na tej hali, uwalniasz jakiś kapitał, który pozwoliłby Ci kupić na przykład kilka mieszkań pod wynajem. Warto jest czasami zastanowić się w taki nieszablonowy, niestandardowy sposób. Czy aktywa, którymi dysponuję, czy kontakty, relacje, które zbudowałem dotychczas, nie predysponują mnie do tego, że w branży nieruchomości jestem w stanie je dobrze spożytkować. Zastanów się nad tym. Jeżeli będziesz miał pytania, to albo pisz w komentarzach, albo kontaktuj się bez, bezpośrednio ze mną, jeżeli potrzebujesz pomocy w mądrym wykorzystaniu takich właśnie aktywów.